To nowe opakowanie słoików Nutella. Nowe. W dodatku jest promocja. Możecie przeczytać, zatrzymać, przeczytać. I jak widzicie, tak prezentuje się opakowanie. I raczej tak wcześniej nie było, ale tutaj pokrywek jest to białe, nie? To tego nie widać w kamerze, a tu ma brokat i to się mieni strasznie, o. Tu ma w sobie brokat. Ten kartonik ekstra. Więc skoro Nutella, to będzie trzeba sprawdzić, czy smakuje identycznie. Ale najpierw sprawdzimy tego lifehacka, czy pod tym jest nożyk. Niestety, kolejne kłamstwo, jak widzicie, to jest podważone. To jest wieko. Jak widzicie, prześwituje to pod słońcem i widać, nie ma tu tam żadnego, czekajcie. O, nie ma żadnego nożyka. No niestety, takie życie. Ogólnie to jest strasznie twarde. Ja tak robiłam bardzo długo, nim to się wbiło. Widzicie? Nutellę mam. Jest strasznie płynna i orzechowa. Dla porównania mamy starszy słoik. Jest Nutella. Jak dla mnie, nie wiem, czy mi uwierzycie, ale to faktycznie w każdym słoiku jest trochę inny smak. Ponieważ ten tu to strasznie płynne i bardzo mocno orzechowe, takie mocniej orzechowe, a to jest bardziej słodkie i gęstsze. Faktycznie. Tak, <laughs> nie wiem, czy to ja sobie to ubzdurałam, ponieważ to ma inny słoj, inną etykietę, czy co, ale no faktycznie nie wiem czemu, jak to się stało. No ale jakie fajne to jest ekstra słoik. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Stawcie łapkę w górę i suba. Pa!